W tym przykładzie, jeżeli chcemy wymnożyć liczbę mieszaną przez liczbę całkowitą, to na początek musimy zamienić liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy. I robiło się to w ten sposób, że przemnażamy jedynkę razy czwórkę z mianownika, tak, czyli tą część całkowitą przez mianownik, otrzymujemy cztery, no i do czwórki dodajemy jeden z licznika i w liczniku otrzymujemy wynik równy pięć. Natomiast mianownik przepisujemy. I teraz możemy ładnie skrócić przez dwa. pięć razy trzy to piętnaście, piętnaście drugich, czyli to jest siedem całych i jedna druga.